Ale Bolesław Chrobry zostanie zapamiętany przez naszą historię jeszcze z jednego bardzo ważnego powodu, dlatego że on po raz pierwszy wymarzył to, żeby Polska była traktowana jako równoprawny członek Europejskiej Wspólnoty Narodów, żeby była traktowana po partnersku. Jako pierwszy postanowił porzucić wszelkiego rodzaju kompleksy, plemienne kompleksy i budować dumny naród, naród europejski. I dzisiaj jesteśmy w podobnym momencie w historii, dlatego że właśnie dzisiaj doprowadziliśmy do tego, że Polska jest traktowana po partnersku, ale więcej, że dzisiaj Polska pełni rolę przywódczą w Unii Europejskiej, że dzisiaj wszystkie oczy są skierowane na nas i że dzisiaj to my możemy prowadzić Europę. Bolesław Chrobry wykonał 1000 lat temu ten pierwszy krok, ale my możemy wykonać kolejne kroki, które będą wzmacniać nasze członkostwo i naszą rolę w Unii Europejskiej i które właśnie doprowadzą do tego, co wtedy zostało wymarzone, że będziemy w Europie pełnili rolę przywódczą. I chcę Państwu powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz, że byliśmy silni w tych historycznych momentach właśnie wtedy, kiedy byliśmy razem. Zdarzało się oczywiście, że w historii byliśmy podzieleni i później spadały na nas przeróżnego rodzaju klęski, wystarczy wspomnieć rozbiory. Ale były momenty historyczne, właśnie te momenty próby, kiedy byliśmy razem i właśnie wtedy byliśmy silni. Jeżeli wspomnimy powstania narodowe, wtedy byliśmy silni, byliśmy razem. Jeżeli przypomnimy sobie rok 1920, a przecież te pierwsze lata formowania naszej młodej państwowości były bardzo trudne. Zaledwie rok wcześniej społeczeństwo polskie było bardzo mocno podzielone. I w 1920 roku, kiedy stanęliśmy w obliczu bolszewickiej nawały, pokazaliśmy całemu światu, że możemy być razem, że możemy być ponad podziałami. To było coś nieprawdopodobnego. Zadziwiliśmy całą Europę, zadziwiliśmy cały świat. I co się później okazało? Później umieliśmy być razem, kiedy trzeba było z bolszewikami negocjować warunki pokoju, kiedy nasi negocjatorzy pojechali do Rygi, reprezentując wszystkie partie, byliśmy razem. Ale w momencie, kiedy zaczęły z frontów dochodzić dobre wiadomości, że wygrywamy z bolszewikami, od razu zaczęły się podziały. I oczywiście niestety bolszewicy to wtedy wykorzystali. Właśnie w pokoju ryskim. I dzisiaj jesteśmy w pewnym sensie w podobnym momencie. W podobnym momencie, kiedy zagraża całej Europie Rosja, to właśnie dzisiaj musimy być razem.